dwudziestego ósmego marca ładna zima tej wiosny. <laughs> Już zaczęło sypać w nocy. No i cóż. No. Ośnieżone. Śnieżek pruszy. No proszę. O, śnieg się nie utrzyma, bo na plusie jest, no ale... Ale krajobraz iście zimowy. Już kapie z dachów, ale jeszcze troszeczkę. Śnieg się trzyma. Na choineczkę jak ładnie zaśnieżona. Krajobraz ładny, no ale już o tej porze chciałoby się nieco inaczej. O tej porze roku. Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Herbatka obowiązkowo z cytrynką, tak jak zawsze. Musi być.
Pogoda spłatała nam psikusa. Przecież to nie prima aprilis, żeby tak wiosna się zachowywała, żeby taka była aura typowo zimowa. Święta tuż, tuż, jakoś nie czuję tego nastroju przez tą pogodę właśnie, ale to pewnie nie ja tak tylko mam. Tak mamy pewnie wszyscy. No jak na razie wiosna jeszcze nie pokazała swoich możliwości, no ale wszystko przed nami. Wszystko przed nami. Mam nadzieję, że, że, jakoś, że jakoś to wreszcie będzie, że będzie ta zmiana pogodowa, już by się chciało takiej właśnie wiosennej, typowo wiosennej pogody, bez tej zimowej zawieruchy momentami. No chociaż to jeszcze w kwietniu, oho, jeszcze różnie w kwietniu może być. No ale póki co jest jak jest. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, już kiedyś pokazywałam taki stargardzki informator samorządowy. Znalazłam u siebie w skrzyneczce. Miesięcznik taki, który wychodzi, informuje mieszkańców, co się dzieje w mieście, w gminie, ale przeważnie co tam w mieście się dzieje, tak zwany Stargard pod szczęśliwą gwiazdą. No, oczywiście tutaj są już od, życzenia od prezydenta Stargardu, życzenia dla Stargardzian, życzenia świąteczne, wielkanocne. Różne konkursy, rozstrzygnięcie konkursów, kultura, sport, biznes z nagrodami, także takie ciekawostki, nowe mieszkania na osiedlu Lotnisko, Złota Rączka w akcji. Właśnie od dwa tysiące dziewiętnastego roku Stargardzkie Towarzystwo Budownictwa Społecznego pomaga seniorom w drobnych pracach domowych. To na przykład wymiana żarówki, naprawa cieknącego kranu, niedziałającej spłuczki, gniazdek elektrycznych, uszczelnienie okien lub drzwi. Z takiego wsparcia korzystają osoby, które skończyły siedemdziesiąt pięć lat i posiadają stargardzką kartę mieszkańca. Warto wiedzieć, że bezpłatnie usługi są teraz dostępne również dla stargardzian z niepełnosprawnościami. Taka karta mieszkańca oczywiście jest dostępna w Urzędzie Miejskim. Trzeba tam się zgłosić i taką kartę się otrzyma. To są zniżki na różnego rodzaju, na basen, na jakieś występy, na różnego rodzaju imprezy kulturalne, gdzie właśnie do kina z tego tytułu płaci się mniej. Także to jest bardzo fajna sprawa. Też piszę o tym, że już jest obwodnica w Stargardzie gotowa. Pierwszy właściwie to jest pierwszy odcinek północnej obwodnicy Stargardu. Także takie informacje, gdzie, które są po prostu, no, które są dostępne i potrzebne dla mieszkańców.
niezmotoryzowanych, którzy po prostu nie wiedzą o wielu rzeczach, o wielu akcjach, a z takiego właśnie informatora się dowiedzą, bezpłatnego oczywiście. Warsztaty dla dzieci i dorosłych. Stargardzkie Stowarzyszenie Zawsze Pozytywni zaprasza do udziału w bezpłatnych zajęciach dotyczących profilaktyki uzależnień, przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, poprawy funkcjonowania dzieci i młodzieży w rodzinie i w społeczności lokalnej. No, także będą specjaliści i warsztaty są dostosowane zarówno do dorosłych, jak i dla dzieci i młodzieży. Wiadomo, kiedy przyjedzie właśnie ułatwienie dla stargardzian poruszających się komunikacją miejską. Przy dwóch kolejnych przystankach pojawiły się tablice z dynamiczną informacją pasażerską. To rozwiązanie, które świetnie sprawdza się już między innymi przy ulicy Czarneckiego i w zintegrowanym centrum przesiadkowym. Teraz korzystają z niego również pasażerowie na przystankach Staszica i Staszica N O. L O, przepraszam. Tablice na bieżąco pokazują, ile czasu pozostało do przyjazdu autobusów. To ułatwienie dla osób w każdym wieku, wystarczy spojrzeć na duży, czytelny wyświetlacz. Urządzenia są połączone z autobusami, dlatego informacje są zawsze aktualne. No świetna sprawa. Czołówka stargardzkiej kultury. W każdym razie odbyła się gala właśnie, gdzie, gdzie nagrodzono artystów, twórców, kreatorów kultury, młodych artystów, ambasadorów kultury. Nagroda była okolicznościowa, mecenas kultury. Także no takie i tu właśnie są ci najlepsi z najlepszych. Pokazani są, nagrodzeni. Bardzo taki przyjemny ten informator. Ja lubię właśnie jak, jak mam w skrzynce, to lubię sobie tak przejrzeć, zobaczyć, że to jest właśnie miesięcznik, bezpłatny nakład dwadzieścia osiem tysięcy egzemplarzy. Tutaj jest spotkanie z Jolantą Aniszewską, historyczką, która właśnie, która odbyła się, odbyła się to spotkanie w ramach wydanej w marcu książki Zamęt. Czas powojnia w Stargardzie i okolicznych miejscowościach. Tu właśnie Jolanta Aniszewska jest autorką tej książki. Tutaj jest właśnie z nią wywiad. I Bardzo ciekawy, interesujący. Pierwsza taka książka w mieście, to mnie zaciekawiło. Od kilku lat, dwunastego maja, obchodzimy Dzień Pionierów Stargardu. Wtedy wspominamy tych, którzy tuż po zakończeniu drugiej wojny światowej niemal od podstaw tworzyli tutaj polskie miasto. Jak wyglądało w tamtych czasach, jak toczyło się życie w czasie wojny i z czym zmagali się pierwsi polscy mieszkańcy Stargardu? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań znalazła Jolanta Aniszewska właśnie w tej książce, o której przed chwileczką mówiłam, Zamęt, czyli czas powojnia w Stargardzie i okolicznych miejscowościach. Dwa tomy ogromnej pracy, wiedzy, ale też zachęty do dalszej dyskusji. Że bardzo ciekawe informacje. Odporny biznes z nagrodami i tutaj też są osoby, które zostały nagrodzone. Tak więc wygląda Stargardzki Informator Samorządowy, wydawca Urząd Miejski w Stargardzie, redaktor naczelny Piotr Styczewski, rzecznik prasowy. No bardzo przyjemne, bardzo przyjemny miesięcznik, który, no, który po prostu informuje o jakichś ważnych sprawach, które zadziały się w mieście. Także uważam, że to jest bardzo fajna sprawa. Zawsze można zajrzeć i zobaczyć. Jeszcze jest w internecie informator stargardzki, gdzie też są właśnie wszystkie, wszystkie właśnie zawarte jakieś no, wiadomości na temat dnia codziennego w Stargardzie, co się dzieje, co się wydarzy, co się wydarzyło. I tam też są różne reklamy, różnego rodzaju telefony różnych instytucji ważnych bardzo, oferty pracy też, także apteki, wszystko to, co jest potrzebne, konieczne, to tam można znaleźć i, i numery telefonów, i jak, jak się skontaktować, i jak to wszystko wygląda, i, i do kiedy na przykład apteki, do kiedy są dyżurne i która apteka jest właśnie dyżurna w weekend czy w święta. Tak to właśnie funkcjonuje na tej zasadzie. Moje tulipanki się jeszcze pięknie trzymają. Naprawdę umilają mi te dni wiosenne, bo za oknem to różnie bywa. Ale chociaż dzisiaj tak już źle tak bardzo nie jest, no ale, ale, ale no jeszcze, jeszcze śnieg jest i, i taka aura bardziej zimowa niż wiosenna. Także lada dzień mam nadzieję, że to się zmieni i powitamy, chociaż wiosna już jest oficjalnie, ale powitamy tak naprawdę pogodę typowo wiosenną. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Na razie trzymajcie się ciepło. Papa. Do zobaczenia.
Dzisiaj zrobię taki typowo jarski obiad. Jakoś, no nie wiem, już mam dosyć mięs wszelkiego rodzaju, także teraz skupię się dzisiaj na takim jarskim obiedzie. Mam jeszcze sałatę, więc muszę wykorzystać. Sałata będzie z jogurtem oczywiście. Ziemniaczki już mi się gotują, do ziemniaków koper już przygotowany. No i mam trzy duże takie spore pieczarki, więc je zaraz pokroję, podsmażę. Będzie taki delikatny obiad. Ziemniaki z koperkiem, sałata z jogurtem typu greckiego, no i do tego podsmażone pieczarki. Można jeszcze y, zrobić jajko na twardo, ale nie, to już byłoby dla mnie za dużo. To po prostu na twardo. Co ja mówię jajko na twardo, sadzone jajko. <laughs> Sadzone jajko do tego, ale nie, nie, zostawię taką wersję, taką wersję właśnie, jak powiedziałam. Pieczarki, sałata, ziemniaki. I dzisiaj mam ochotę na taki właśnie niewymyślny, delikatny obiad. Lubię takie dania od czasu do czasu sobie zrobić. Bo tak jakbym miała jeść bez przerwy mięso, to też nie, nie, to nie, nie byłoby smaczne dla mnie. Także musi być taka odmiana typowo jarska. Pieczarki ładnie się podsmażają. Zależało mi na tym właśnie, zależy, żeby one były takie większe. Jako danie główne, bez mięsa, więc do ziemniaków, żeby nie były za drobno pokrojone. Proszę, jarski obiad, a jaki może być apetyczny i smaczny. Pieczarki specjalnie zostawiłam takie grubsze, żeby nie były podsmażane na drobno. No, proszę. I taki dzisiaj mam bezmięsny obiad.